Bez względu na to, jakie ma sondaże, czy jest w sondażach wyżej niż Konfederacja ta tradycyjna, czy, czy, czy ta większa, bez względu na to, czy, czy ma dobry wynik i jak jest oceniany ten wynik przez ekspertów, analityków i dziennikarzy.
Mhm.
Ja bym tylko chciał, żeby w sytuacjach, kiedy dopuszcza się wykroczeń lub przestępstw, albo i tak karygodnych z każdego punktu widzenia, żeby państwo zadziałało.
Żeby państwo działało szybciej.
Naprawdę nie może się państwo bać Grzegorza Brauna. Ja wiem, że siedząc w ciepłym studiu jest to bardzo łatwo powiedzieć, ale z drugiej strony, jako obywatel, myślę, że mam prawo tego oczekiwać od swojego państwa.
No dobrze, ale są pewne procedury, dlatego że Grzegorz Braun jest europosłem.
Znaczy,
E, uchylenie immunitetu w Parlamencie Europejskim jest jednak dłuższą procedurą.
To prawda, ale myślę, że Maćkowi chodzi też o to, co obserwowaliśmy. Na przykład, kiedy Grzegorz Braun, nieniepokojony, niszczy wystawę poświęconą środowisku L G B T w polskim parlamencie.
Mhm.
I ci strażnicy nie wiedzą, jak się zachować.
lepiej się nie zachowywać, żeby nie doszło do jakiegoś kolejnego problemu, naruszenia, bo to w końcu poseł, jak nie polskiego parlamentu, to europarlamentu.
Mhm.
Mnie się wydaje,
Przecież zupełnie dr-, drastyczna sytuacja wtedy, kiedy tam pojechał do Oleśnicy, no niemalże chciał, nie wiem, dokonać jakiegoś zatrzymania obywatelskiego lekarki.
No ale dokonał zatrzymania, zamknął lekarkę w pokoju,
tak,
No, no tak, no.
tak?
tego jest po prostu za dużo i myślę, że to, to widać, znaczy, że ludzie to widzą i to przyzwolenie, żeby, żebyśmy później za to nie zapłacili jeszcze wyższej ceny.
Grzegorz Braun czuje się bezkarny.
Tylko o to mi chodzi.